Witam wszystkich w miarę możliwości serdecznie w grze Wasteland 3, czyli RPG połączony z turową grą taktyczną. To o tym turowości i grze taktycznej to akurat pokażę, jak będę w walce, jeśli chodzi o RPG. No to gra przypomina stare, dobre Fallouty. Wiecie, też mamy postapokaliptyczny świat, Stany Zjednoczonych, tylko wiadomo, inaczej trochę. Gra jest kontynuacją Wastelanda 2, to znaczy może się domyślić po tytule, ale tylko mówi nam, co wydarzyło się w poprzedniej części. Czyli na początku tylko odnosi się do poprzedniej części, a potem już nie, po prostu. I w tej części jesteśmy zupełnie innymi strażnikami, w zupełnie nowym miejscu, w Colorado, i wykonujemy zupełnie nową misję, więc nie musicie grać w poprzednią część, żeby się bawić tutaj. Gra może przypomina stare Fallouty, ale wiecie, różni się od niej mechanikami, tak, na przykład turową walką taktyczną. Zdecydowanie ma takie... Turowa walka taktyczna bardziej przypomina mi XCOM-a na przykład, mamy też system osłon, ale to też pokażę, tak jak wspomniałem. W grze możemy mieć 6 ludzi i to jest ciekawostka, to przypomina mi akurat Fallout Tactica trochę, że nasi ludzie, ta czwórka, pierwsza czwórka, ona jest stworzona przez nas. Znaczy może być stworzona przez nas. Możemy rekrutować oczywiście jakichś gotowych, stworzonych przez twórców ludzi, ale tak naprawdę to rekrutujemy ich, tworzymy ich samemu i staramy się sprawić, żeby byli, wiecie, jak najbardziej różnorodni, żeby sprawdzili się w jak największej liczbie przypadków. Żeby każdy był specjalistą od czegoś innego. A pozostałą dwójka musi być osobami, które spotykamy po drodze. I one mają to towarzysze, tak typowi towarzysze. Mają coś do powiedzenia, rozmawiają z ludźmi, których spotykają po drodze. Czasem mamy jakąś misję dla nich wykonamy. A reszta jest stworzona oczywiście. Nie ma głównej postaci. Tak? Nie ma tak jak głównej postaci, jak było w Falloutie, w której jeśli nasza postać zginęła, no to koniec, GG well played. Tutaj nie, no tutaj mamy... Ci są zastępowalni w pełni. <laughs> Każdy z nich jest zastępowalny w pełni. W dowolnym momencie możemy udać się do HR-u i zmienić człowieka na kogoś innego. System jest podobny. Mamy też system atrybutów. Tak jak w Falloutie. Tyle tylko, że w przeciwieństwie do Fallouta One nie wpływają na umiejętności bezpośrednio. W Falloutie było tak, że jeśli miałeś odpowiednio wysoką zręczność, to ona wpływała na twój poziom obsługi broni lekkiej, palnej. A tutaj nie, to po prostu wykonujemy punkty i no, co prawda no, przydają się do obsługi broni, do trafiania i tak dalej, ale to pomijalne, co nie wiem, na co tutaj dać. Spostrzegawczy damy, bo to jest snajperem w końcu. Tak, zapiszemy. Stajemy. No, karabiny snajperskie. No i cechy. Czyli cechy, czy jak perki w Falloutie. No jak w Falloutie. <laughs> Będę porównywał do Falloutu bez przerwy. Tylko w tym przypadku, oprócz takich cech, takich perków, które możemy wybrać w dowolnym momencie, mamy też takie, które związane są z naszym poziomem umiejętności. Czyli na odpowiednim poziomie umiejętności karabinu snajperski odblokujemy dostęp do kolejnego perka, czy cechy. Proszę bardzo, ona i tak się nie rusza. Jest snajperem w końcu. Dobra. To jest nasza główna baza. To jest taka fajne, bo możemy ją rozbudowywać. Werbujemy ludzi, specjalistów. Na przykład zaczynamy z pustą bazą, a ja zrekrutowałem i lekarza, który nas leczy, i zbrojmistrza. I teraz mam zamiar zrekrutować mechanika do naszego sprzętu, którym się poruszamy.
Three hots and a cot.
Okej. Tak wygląda mapa strategiczna, w której poruszamy się pomiędzy lokacjami. Poruszamy się po świecie za pomocą naszego sprzętu. Notabene ten sprzęt możemy upgrade'ować i czasem pomaga nam w walce. Nie zawsze ma taką możliwość, ale kiedy tylko może, to stara się Uwaga na jelenia, jak można go przejechać. Dobra.
Little more to the left.
Dobra, przed nami walka, ewidentnie.
No, your other left.
Jest to gra, tak, no, ma taką taktyczną walkę, więc możemy wykorzystać moment.
Shooting at the pins, right?
Możemy
Pinche pendejo!
swobodnie ustawić swoich ludzi.
Are your eyes open?
To jest zasięg. Zasięg agra, jakby, tak? Zasięg, którym nas zauważą.
Jerk the trigger, mamon. Squeeze it like an eyeball.
Możemy ich jakoś poustawiać.
Maybe you should stick to baseball bats and machetes, cabron. Que chingados! You kidding me, pendejo?
Moment, to wysłałem babkę z karabinem snajperskim zupełnie niepotrzebnie.
Cabron, you call yourself a payaso? Damn, cabron. How Many bullets you got in that thing?
Dobra, jako tako tutaj ustawimy.
Who taught you how to shoot?
Nie wszystkie walki można tak po prostu rozwiązać od razu strzałem w głowę.
Shoot the pins, idiota!
Saquon, you know anywhere I can get a set of 456 gears?
Huh. I might know a guy who knows a guy.
Concentrate, pendejo! Pretend those
Niektóre
Let me ask around.
pins are a pack of little kids.
triggerują jakiś dialog, więc nie zawsze.
Well, that'd be great, thanks. Oh, wait. You wouldn't be doing anything illegal to get it
Que nombre de
Ale
for me, would you?
payaso roja, you suck!
zwykle zaczynam od strzału w głowę.
Forget it. I'll find one on my own.
Wiecie, bo to tak jest forma dyplomacji.
Little more to the left. No, you're...
Dziękuję. <laughs> Zaczęliśmy dyplomację. I teraz mamy walkę. Taktyczna walka z punktami akcji. Poruszamy się po siatce z kwadratów. Mamy także system osłon. Czyli na przykład
Till lunchtime so I can grab some pork buns.
nasi ludzie mogą mieć całą osłonę, pół osłony i wiadomo, mają różne szanse na trafienie przeciwników. Akurat ci w większości są poza osłoną, więc chyba powinno pójść w miarę łatwo. 90%. Wow, ale ona ma cały ten karabin snajperski. Muszę je ulepszyć. Każda czynność kosztuje nas jakąś akcję, strzał, wiadomo. Ale takie nam się <clears throat> akcje specjalne, użycie przedmiotów, a także akcje kończące. Mamy specjalne akcje kończące, na przykład... Co tam gada? Na przykład zasadzkę, czyli Overwatch, obronę, czyli kucnięcie, jak na przykład w X-Comie. I przygotowanie, to jest ciekawostka, czyli za koszt jednej punktu akcji możemy przekazać całą resztę. Czyli w przypadku mamy 3, za jeden akcji przekazujemy 2 na następną turę. I tak zrobimy, dziewczyna miała więcej punktów akcji na następnej turze. Ta stoi trochę bez sensu. Wow, to jest coś takiego. Niedobrze.
Till lunchtime so I can grab some pork buns.
Ciekawe, ile zbiornik auto ma HP. No, dziewczyna z rewolwerem nigdy... Nigdy nikt nie jest w zasięgu. Jak? 84%. Mam flashbacki z X-Coma, naprawdę. Czasem. Trafiła go pięknie. I teraz dwa dostaje punkty akcji. Za każdym razem jak walczymy... O, akurat system naładowane. Ładuje nam się tak specjalna umiejętność taka. W trakcie ładowania jest ładowanie obrażeń. Akurat ładuje się, ono zostaje na każde walki, więc można ją ładować.
Tu seria w tego pana i w tego pana. No, są dwie postacie. Ta ma strzelbę. Strzelba ma coś takiego, czyli ma zasięg, w którym może ranić przeciwników. Niestety ma też małą, małą penetrację, więc
Can't wait until lunchtime so I can grab some pork buns.
<laughs> boję się, że uszkodzę ten zbiornik, a to cokolwiek to jest. Nawet sporo obrażeń mi tu dała. Nieźle. Jeszcze ta dziewczyna. Dobra, i kończymy naszą turę. Zaczęliśmy od strzału w głowę. To zawsze dobry znak. A ten co to ma? Miotacz ognia?
Did you just wet your pants?
Ała. A więc tak działa butla z azotem. No dobra. Nie wiem, czego się spodziewałem w sumie. Co my tu mamy? Koncentracja. A no tak, bo ona ma ten. Możemy...
Can't wait until lunchtime so I can grab some pork buns.
Tak założyliście zresztą już przecież to... Nasi ludzie nie mają... No żartujecie, nie? Mogę tego walnąć w ten? I tych przy okazji? Dobra, nie jest tak źle nawet. Ten gościu mi tu umiera, no ale to... Mówi się trudno. Ci nasi ludzie wykonują akcję, mogą wykonać akcję równolegle. To jest nasza tura i tura przeciwników. Myślę, że miałeś tyle punktów akcji, to 6. Ja dostałem 5. No dobra. O rany, pokończymy się granaty. Niedobrze. Tak się jest, jak nie przychodzi się nieprzygotowany na walkę.
5% szans, no to nie. Nawet nie wiem, czy warto. Zrobimy Overwatcha. A ten gościu niech się uleczy. Stimpackiem. Znaczy, przepraszam bardzo, koktajlem medycznym. Są dwie zupełnie różne rzeczy. Pudło, no to akurat było do przewidzenia. Tą drogą pokazuje szansę trafienia przeciwnika i w kogo będziemy mogli strzelać w zależności od miejsca, do którego pójdziemy, więc to jest akurat fajne. Wykończ go, dziewczyno, dajesz, wierzę w ciebie. O, dokładnie jak w X-komie. <laughs> O matko, zapomniałem o tym gościu! O rany! Dobra, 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 to nie popisałem się. Zapomniałem o gościu z miotaczem ognia.
Fish in a barrel.
No tak, to może być problem. Tak, to może być problem, tak. Nie jest nieprzytomna, jeśli możemy ocucić, czy tam ustabilizować. To akurat w 3 tury, więc spoko, damy radę. Znaczy ja dam radę. Dobra, zacznijmy może od końca.
Really need to ask Piscatelli to look at my gun. Bugger keeps jamming.
Dlaczego? On przeżył. To za pech. Dobra. Dobra, ładnie likwidowani są.
Jak widzicie, nie zawsze podchodzenie do przeciwnika jest najlepszym pomysłem. O, jak tu podejdę, będę miał prawie 100% szansy na trafienie w gościa. Ale za mało HP. Znaczy za mało obrażeń. Niestety przeładowanie. Ale on ma dużo HP. I przy okazji ma dużo pancerza. Udało się jednak. Tak, bo w grze występuje pancerz. Wow, dobra, ona wstała. Teraz się dopalą.
Too wounded to fight.
<laughs> Długo to potrwa?
I need a Band-Aid the size of a truck!
Dobra, tam moment. Jesteśmy w walce, więc możecie tutaj ginąć. No, dopóki jestem w terenie, to będę musiał zużywać środki medyczne, żeby ich uleczyć. Jeśli byłbym w bazie, a pewnie wrócę, no bo
Wait till lunchtime so I can grab
szkoda apteczek, to wtedy lekarz wyleczy mnie za darmo. W grze mamy jeszcze lutowanie, akurat nie trzeba lutować każdego z osobna. Można lutować masowo, to jest chyba spoko. W grze na samym początku wybieramy poziom trudności i tam oprócz tego, że są gotowe poziom trudności, możemy też modyfikować poziom trudności. Na przykład ja wybrałem normalny poziom trudności, w którym na przykład nie ma obrażeń. O! Nie ma obrażeń dla sojuszników, czyli na przykład strzelając seriami albo ze strzelby nie mam szans na ich zadanie obrażeń. W sumie mógłbym przejść tędy, gdybym miał wytrych na piątym poziomie. Mógłbym wejść tutaj, zaśpiznąć się tutaj. Potem wystarczyłoby, że miałbym mechanika na czwartym i wyłączyłbym wieżyczkę dzięki temu. Ale zrobiłem to po staremu, czyli brutalną siłą. Nie wiem jeszcze, czy uda mi się pokazać, bo już nagrywam już chwilę. Okej. Okay. Miny.
Ale w grze oczywiście używamy naszych umiejętności, których zdobyłem po drodze. Na przykład moja dziewczyna, która gada, ma Lizusa już na 8. poziomie, <laughs> więc wiecie, łatwo. W grze jest w przeciwieństwie do tych starych gier, do tych starych gier, w których rozmawiała ta osoba, która podeszła na przykład, albo zawsze rozmawiał nasz główny bohater, to tutaj nie, to rozmawiamy jako drużyna, więc jeśli mamy okazję wykorzystać umiejętność jednej postaci, to ją wykorzystamy po prostu. Jeśli potrzebujemy ilusostwa, to mamy na tym poziomie, jako drużyna. Tam jest jakiś mutant, a są miny, a nie mam materiałów wybuchowych, to ja może ten. Ja może wracam. Tak, i to chyba całe Wasteland 3. To jest bardzo klasyczny RPG, tyle że z masą unowocześnień i udogodnień. No i z taktycznym turowym systemem walki, więc <laughs> to swoją drogą. Jeśli ktoś grał w stare Fallouty, to się odnajdzie tutaj. Jeśli ktoś grał w jakieś gry taktyczne typu XCOM, też tu się odnajdzie, tylko dodatkowo jeszcze będzie miał fabułę jakąś. Oprócz walki. Więc ja osobiście bardzo polecam. Już grałem no naprawdę długo. Tak długo, że naprawdę nie wiem, co robić i w którym <laughs> miejscu pokazać, jak wygląda gra, feature'y. Pokazałem walkę, więc mam nadzieję, że to wystarczy. <laughs> Musicie uwierzyć na słowo, że wraz z rozwojem umiejętności odblokowują się nowe kwestie dialogowe albo nowe możliwości. Czy na przykład w terminalach albo otwierania zamków. Swoją drogą wszystkie rzeczy też mogą się przydać. Handel, który służy głównie zmniejszeniu kosztu zakupów, a zwiększeniu kosztu sprzedaży, ceny sprzedaży, może przydać się w rozmowie. To samo dowodzenie, piesza pomoc, materiały wybuchowe, wszystko może się przydać. Dlatego starajmy się budować drużynę jak najbardziej różnorodną, specjalizując się w różnych... <laughs> O, śmiesznie wygląda. W różnych rzeczach. A i tak pewnie nie uda nam się użyć wszystkiego. Ja przed chwilą miałem terminal, w którym potrzebuję nerdowskich rzeczy, a nawet nie pomyślałem o tym, że kogoś w tym wyszkolić. Jest to gra, no, naprawdę dobra, może nie dla wszystkich, nie dla każdego, ale nie ma gier dla każdego. Ja osobiście bardzo gorąco polecam spróbować. A poza tym to wszystko. Chciałbym podziękować wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. I muzyka.